Dzień dobry. Dzisiaj o czasie mówimy, więc ja wiem, kiedy ja umieram. Więc ja wiem nawet, kiedy każdy człowiek umiera. Nie tylko ja. Wyliczyłem. Na matematyce się znam trochę. Na poziomie wyższym. Więc jak to jest? Ja mam 67 lat, prawie, prawie. Minęło jak jedna sekunda, a nawet szybciej. To jeśli Bóg pozwoli mi jeszcze tu 10 lat na tym TikToku ludziom <laughs> coś mówić, żartuję oczywiście, wcale nie chcę <laughs> ani mówić na TikToku, <laughs> za dużo wystarczy, <laughs> ani żyć tu 10 lat. Chciałbym dzisiaj pójść do raju. Ale gdyby Bóg zdecydował, że jeszcze jednak mam <laughs> gadać na TikToku jakiś czas, to to jest 1/10 sekundy. Więc została mi 1/10 sekundy i już tam. <laughs> Cudowny moment przejścia. Genialna historia. Śmierć, moja najlepsza przyjaciółka. Żeby tylko przyszła szybko i sprawnie, żebym się nie męczyć zbyt długo, nie lubię. Ale jak odmawiam różaniec i mówię, módl się ze mną, za mną, kochana Matko, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. No to wiadomo, będzie fajnie, będzie szybko. Dobrze. Teraz, kiedy umieramy, mając lat 20, tak? Osoby, które są młode, mają lat 20, to te 20 lat też im minęło jak jedna sekunda. No to zostało im jeszcze 3 albo 4 sekundy. To życie mija niesłychanie szybko, dzięki Bogu. Jesteśmy na egzaminie, no po co siedzieć tu na egzaminie cały czas? Ludzie dobrzy umierają szybko, a ludzie źli, no tacy, no niestety muszą się tu męczyć. Chociaż powiem szczerze, mnie tu cudownie jest. I dzięki opatrzności boskiej nie męczę się na tej ziemi. Jest mi rajsko. Jestem w siódmym niebie ziemskiego raju. Ptaszki mi tu ćwierkają. Żurawie prześlicznie śpiewają. Sarenki chodzą. Dla mnie to raj. Dla mnie tu jest raj. Budzę się rano i czuję się w raju. Zasypiam i też jestem w raju. To jest coś niesamowitego. Dobry Boże, dziękuję Ci bardzo za wszystko i chciałbym, żeby ten egzamin skończył się do nieba, Panie Boże, prosto do nieba. No. Wszystkim życzę miłego dnia, samych radości, no i do spotkania w raju. Niech wszystkich błogosławi Bóg Ojciec Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen. No i przypomnę, że prawa ręka, kamera odwraca stronę. Czyli wygląda jak lewa, a jest prawa. Mi takie niespodzianka.